Czołg, który terroryzował wrogów na całym świecie. 26 marca 2002 roku na angielskiej ziemi rozległ się ryk silnika, który miał na zawsze zmienić historię wojskowej techniki pancernej. Emerytowany żołnierz brytyjskiej armii Roy Hopkins wsiadł za sternicę lekkiego czołgu FV sto jeden Scorpion, ale to nie była zwykła maszyna z lat 70. Pod aluminiowym kadłubem bijące serce zostało wymienione. Oryginalny benzynowy silnik Jaguar J60 ustąpił miejsca dieslowskiemu Perkins Engines T 6.3544. Ta nowa bestia dała Skorpionowi bezprecedensowy przypływ mocy i momentu obrotowego. Hopkins wcisnął pedał gazu do oporu i czołg nie tylko ruszył, lecz eksplodował naprzód z niewyobrażalną furią. Gąsienice zagryzły się w ziemię, kadłub zatrzęszczał, a prędkościomierz pokazywał coraz wyższe wartości. 50 km na godzinę, 60, 70, Skorpion nie zwalniał. W pewnym momencie wskazówka zatrzymała się na oszałamiającej liczbie 82 km na godzinę. To był rekord świata Guinnessa. Najszybszy seryjny czołg w historii ludzkości właśnie narodził się na oczach świadków. Ale żeby zrozumieć, jak doszło do tego momentu, musimy cofnąć się o ponad 30 lat wstecz, do czasów, gdy świat balansował na krawędzi nuklearnej zagłady. Lata 60. XX wieku. Zimna wojna osiągnęła swoje apogeum. Amerykanie i Sowieci rywalizowali o dominację w każdej możliwej dziedzinie, od podboju kosmosu po rozwój broni jądrowej. Europa stała się gigantyczną szachownicą, na której każdy ruch mógł wywołać trzecią wojnę światową. Brytyjska armia stanęła przed poważnym problemem. Ich tradycyjne czołgi były zbyt ciężkie, zbyt wolne i zbyt głośne do prowadzenia skutecznego rozpoznania. W nowoczesnej wojnie informacja była równie cenna jak siła ognia. Dowództwo potrzebowało czegoś zupełnie nowego, czegoś, co mogłoby przemykać się przez linię wroga, zbierać dane wywiadowcze i wracać, zanim ktokolwiek zdąży zareagować. Tak narodziła się koncepcja Combat Vehicle Reconnaissance Tract, w skrócie CVRT, czyli rodzina lekkich, szybkich i wszechstronnych pojazdów gąsienicowych przeznaczonych do rozpoznania. W 1967 roku firma Alvis Vehicles Limited otrzymała kontrakt, który miał zmienić przyszłość pancernego rozpoznania. Ministerstwo Obrony zażądało 30 prototypów nowej maszyny, która miała spełniać pozornie niemożliwe do pogodzenia wymagania. Pojazd musiał być lekki jak piórko, ale wytrzymały jak stal, szybki jak gepard, ale cichutki jak mysz, uzbrojony jak czołg, ale zwinny jak samochód terenowy. Inżynierowie Alvisa stanęli przed monumentalnym wyzwaniem. Przez kolejne miesiące zespoły projektowe pracowały dzień i noc, tworząc setki szkiców, prototypów i modeli. Testowano różne materiały, silniki, układy napędowe i systemy uzbrojenia. W końcu powstała maszyna, która wyglądała jak nic innego na polu bitwy. Skorpion był rewolucyjny od samego początku. Zamiast tradycyjnej stalowej pancernej osłony, inżynierowie zastosowali całkowicie spawany kadłub z aluminium o grubości 12,7 mm.
To był ruch śmiały i kontrowersyjny. Krytycy twierdzili, że aluminium jest zbyt słabe, że nie przetrwa ostrzału, że ekipażu grozi spalenie żywcem w przypadku trafienia. Ale projektanci mieli plan. Wnętrze kadłuba pokryto specjalnymi powłoką antyogniową, która zapobiegała gwałtownemu spaleniu w przypadku przebicia pancerza. Co więcej, aluminium miało ogromną zaletę. Było niebywale lekkie. Cały pojazd ważył zaledwie 8 ton, co dawało mu niesamowitą mobilność i niskie ciśnienie na grunt. Mógł jeździć tam, gdzie cięższe czołgi ugrzęzłyby bez ratunku. Kiedy prototypy były gotowe, rozpoczęła się seria najbardziej ekstremalnych testów, jakie kiedykolwiek przeprowadzono na pojeździe bojowym. Skorpiony zostały wysłane do najbardziej nieprzyjaznych zakątków planety. W lodowatej Norwegii maszyny musiały wykazać się w arktycznych warunkach, gdzie temperatura spadała poniżej 30 stopni Celsjusza. Australijskie pustynie testowały ich wytrzymałość w piekielnym upale, gdzie metal rozgrzewał się do temperatury gotującej wody. Kanadyjskie lasy i bagna sprawdzały manewrowość w trudnym terenie. Pustynne piaski Abu Zabi wystawiały na próbę silniki i układy chłodzenia w ekstremalnym klimacie. Przez miesiące ekipażowi testowe przejeżdżały tysiące kilometrów, przedzierając się przez śnieg, piasek, błoto i skały. Strzelano z głównego uzbrojenia tysiące razy, testując niezawodność systemu ogniowego. Pojazdy były celowo uszkadzane, naprawiane i ponownie testowane. Każdy element był sprawdzany do granic możliwości. Wreszcie, po niezliczonych modyfikacjach i ulepszeniach, w maju 1970 roku Scorpion został oficjalnie przyjęty do służby w brytyjskiej armii. Pierwsze zamówienie opiewało na 275 jednostek. To był początek legendy. Pojazd, który miał ważyć jak samochód osobowy, ale walczyć jak prawdziwy czołg, właśnie rozpoczął swoją służbę, która zaprowadziła go na pola bitew całego świata. Kiedy pierwsze egzemplarze Skorpiona trafiły do jednostek bojowych, inżynierowie mogli w końcu zobaczyć efekt swoich latami pracy. Maszyna, która miała zaledwie 5 metrów długości i 2 metra szerokości, kryła w sobie niesamowitą moc bojową. Kadłub został podzielony na trzy główne przedziały, z których każdy pełnił kluczową funkcję w walce. Z przodu, po lewej stronie siedział kierowca, mający do dyspozycji jednoczęściowy właz i szerokokątny peryskop dzienny, który w nocy można było wymienić na pasywny peryskop Thales do jazdy w całkowitej ciemności. Po prawej stronie mieścił się zespół napędowy, oddzielony od kierowcy grubą przegrodą, która minimalizowała hałas i wibracje. Cała tylna część pojazdu stanowiła przedział bojowy, gdzie dowódca i działonowy prowadzili swoją śmiercionośną orkiestrę. Wieża obrotowa, wykonana z tym samym spawanym aluminium co kadłub, miała charakterystycznie pochylone płyty pancerza, które zwiększały skuteczność ochrony. Co ciekawe, inżynierowie Alvisa zdecydowali się na ręczny mechanizm obrotu wieży zamiast droższego, elektrycznego czy hydraulicznego. To oszczędne rozwiązanie okazało się błogosławieństwem w maskę, bo wieża była na tyle lekka, że działonowy mógł obracać ją szybko i precyzyjnie, bez żadnego opóźnienia elektrycznych systemów. Wieża mogła wykonać pełny obrót 360 stopni, co dawało możliwość prowadzenia ognia w każdym kierunku bez konieczności manewrowania całym pojazdem.
Głównym uzbrojeniem była armata Royal Ordnance Factory kalibru 76 mm, oznaczona jako L23A1. To działo mogło wystrzelić 6 pocisków na minutę i raziło cele na odległość do 2200 metrów z zabójczą precyzją. Amunicja obejmowała pociski burzące, przeciwpancerne typu Hesh, które po trafieniu rozsmarowywały się po pancerzu wroga, a następnie wybuchały, wysyłając śmiercionośną falę uderzeniową przez metal i zabijając wszystko w środku. Dostępne były także pociski dymne do osłony manewrów oraz pociski kasetowe wypełnione setkami metalowych kulek, które zamieniały Skorpiona w gigantyczną strzelbę zdolną zmiażdżyć piechotę na otwartej przestrzeni. Uzupełnieniem głównego uzbrojenia był sprzężony karabin maszynowy kalibru 7,62 mm L43A1, który mógł kosić wrogie oddziały bez marnowania drogiej amunicji artyleryjskiej. Po obu stronach wieży zamontowano wielolufowe wyrzutnie granatów dymnych, które tworzyły natychmiastową zasłonę maskującą w przypadku niebezpieczeństwa. Początkowo Scorpion był napędzany benzynowym silnikiem Jaguar J60, tym samym, który napędzał luksusowe brytyjskie limuzyny. To był silnik mocny i niezawodny, ale miał jedną poważną wadę – pożerał paliwo jak szalony. W terenie bojowym, gdzie każdy litr benzyny musiał być dowieziony ciężarówkami przez setki kilometrów, to był problem nie do zaakceptowania. Dlatego późniejsze wersje otrzymały dieslowskie jednostki napędowe Cummins BTA o pojemności 5,9 litra lub równoważny silnik Perkins. Te diesle były bardziej ekonomiczne, bezpieczniejsze i dawały większy zasięg operacyjny. Dzięki nim Scorpion mógł rozpędzić się do prędkości 80 km na godzinę na utwardzonym gruncie, co czyniło go najszybszym czołgiem na polu bitwy. W wodzie, przy użyciu własnego napędu gąsienicowego, mógł poruszać się z prędkością 6 km na godzinę, co wystarczało do forsowania rzek i kanałów bez potrzeby budowania mostów. Wyposażenie elektroniczne Skorpiona było jak na lata 70. niezwykle zaawansowane. Radio pozwalało na komunikację z innymi jednostkami na dużych odległościach, co było kluczowe dla pojazdu rozpoznawczego. Działonowy dysponował celownikiem ze wzmacniaczem obrazu, który zamieniał księżycowe światło w jasny obraz, pozwalając prowadzić precyzyjny ogień w całkowitej ciemności. Kierowca miał podobny system, dzięki czemu mógł prowadzić pojazd nocą bez świateł, będąc kompletnie niewidocznym dla wroga. Podczerwone urządzenia wizyjne uzupełniały ten arsenał nocnych możliwości, czyniąc Skorpiona prawdziwym nocnym łowcą. Między 1973 a 1994 rokiem fabryki Alvisa wyprodukowały ponad 3000 pojazdów rodziny CVR T, z czego połowa trafiła do brytyjskiej armii, a pozostałe do 23 innych krajów na całym świecie. Był to ogromny sukces eksportowy dla brytyjskiego przemysłu obronnego. Kraje tak różne jak Belgia i Wenezuela, Hiszpania i Filipiny, wszystkie chciały mieć w swoich arsenałach te śmigłe i zabójcze maszyny. Nawet Royal Air Force Regiment, odpowiedzialne za obronę lotnisk, zamówiło własne Skorpiony do ochrony swoich baz przed atakami naziemnymi. W maju 1973 roku pierwsze seryjne Skorpiony zostały wydane 17/21 Pułkowi Ułanów, tradycyjnej jednostce kawaleryjskiej, która teraz zamiast koni dosiadała stalowych rumaków.
Zadaniem pułku było prowadzenie rozpoznania i zapewnianie szybkiego wsparcia dla jednostek piechoty. Żołnierze musieli przejść intensywne szkolenie, bo Scorpion był zupełnie inny od wszystkiego, czym dowodzili wcześniej. Nauczyli się wykorzystywać jego prędkość i zwrotność, prowadzić precyzyjny ogień z działa podczas jazdy oraz koordynować działania w zespołach bojowych. Ćwiczenia były brutalne i wyczerpujące, ale ekipażu szybko pokochały swoje nowe maszyny. Scorpion był szybki, śmiercionośny i dawał poczucie nieposkromionej mocy. Kierowcy uwielbiają to uczucie przyspieszenia, gdy wciskali pedał gazu i 8 ton aluminium wystrzeliwało do przodu jak wyścigówka. W ciągu kilku lat Skorpiony rozprzestrzeniły się po całej brytyjskiej armii. Jednostki pancerne, rozpoznawcze, desantowe – wszystkie chciały mieć te maszyny. Prowadzono niezliczone ćwiczenia w górach Szkocji, na równinach Niemiec, w tropikalnych lasach i arktycznych tundrach. Skorpion udowadniał swoją wartość raz za razem, pokonując przeszkody, które zatrzymywały cięższe pojazdy, docierając tam, gdzie inni nie mogli dotrzeć, uderzając szybko i znikając, zanim wróg zdążył zareagować. Ale prawdziwy egzamin miał dopiero nadejść. Egzamin krwi, ognia i stali na rzeczywistym polu bitwy. 10 kwietnia 1982 roku argentyńskie siły zbrojne dokonały inwazji na Falklandy, małe wyspy na południowym Atlantyku, które od ponad 150 lat należały do korony brytyjskiej. Generał Leopoldo Galtieri, dyktator wojskowy Argentyny, liczył na to, że Wielka Brytania nie będzie miała ani woli, ani środków, by bronić tak odległych skrawków ziemi. Pomylił się katastrofalnie. Premier Margaret Thatcher natychmiast zorganizowała największą operację desantową od czasów II wojny światowej. W ciągu tygodni brytyjska flota płynęła przez pół globu, niosąc ze sobą tysiące żołnierzy, setki jednostek sprzętu i determinację, by odzyskać utracone terytorium. Wśród transportowanych jednostek znajdowały się Skorpiony należące do Blues and Royals, elitarnej jednostki pancernej Gwardii Konnej. Transport tych lekkich czołgów na pokładach okrętów desantowych był stosunkowo prosty, właśnie dzięki ich niewielkiej wadze. Gdy brytyjskie wojska lądowały na Falklandach 21 maja, Skorpiony zostały wyładowane na brzeg i natychmiast ruszyły w głąb wyspy. Pierwszy szok przyszedł niemal od razu. Teren Falklandów był absolutnym koszmarem dla pojazdów pancernych. Grząskie torfowiska rozciągały się na całe kilometry, pokryte kępami trawy i ukrytymi błotnymi studniami, które mogły pochłonąć pojazd w kilka minut. Tradycyjne czołgi typu Chieftain czy Challenger nigdy nie poradziłyby sobie w takich warunkach. Ich wielotonowe kadłuby ugrzęzłyby po pierwszym kilometrze jazdy. Ale Skorpion był inny. Jego niskie ciśnienie na grunt, porównywalne z ciśnieniem wywieranym przez stopę ludzkiego żołnierza, pozwalało mu dosłownie pływać po powierzchni, tam, gdzie inne pojazdy tonęły. Szerokie gąsienice rozkładały wagę tak równomiernie, że maszyna mogła przechodzić przez najtrudniejsze bagna bez większych problemów. Argentyńscy obrońcy, wyposażeni w francuskie kołowe wozy pancerne Panhard AML-90, szybko zdali sobie sprawę, że mają do czynienia z przeciwnikiem, którego nie mogą złapać. Ich wozy, choć uzbrojone w potężne 90 mm działa, były zbyt ciężkie i nieporadne w bagnistym terenie. Skorpiony natomiast przemykały przez krajobraz jak widma, pojawiając się tam, gdzie nikt ich nie spodziewał.
Pewnego dnia, pod koniec maja, patrol składający się z trzech skorpionów poruszał się wzdłuż trudnej trasy, wiodącej przez szczególnie zdradliwy obszar pełen ukrytych min przeciwpancernych. Argentyńczycy zasiali te pola śmierci w strategicznych miejscach, licząc na to, że brytyjskie pojazdy wpadną w pułapkę. Dowódca jednego ze skorpionów, młody porucznik, który miał za sobą zaledwie 2 lata służby, prowadził swój pojazd ostrożnie, ale w takim terenie nie dało się uniknąć wszystkich zagrożeń. Nagle, pod lewą gąsienicą coś kliknęło. Ułamek sekundy później potężna eksplozja wstrząsnęła maszyną. Mina przeciwpancerna detonowała z siłą wystarczającą do przerwania gąsienicy i uszkodzenia kół jezdnych. Słup dymu i błota wystrzelił w niebo na wysokość kilkunastu metrów. Kierowca instynktownie krzyknął przez interkom, spodziewając się najgorszego. Dowódca i działonowy przygotowali się na ewakuację przez włazy, ale po kilku sekundach zdali sobie sprawę z czegoś niewiarygodnego. Wszyscy trzej żyli. Aluminiowy kadłub, mimo że został ugięty i zdeformowany przez wybuch, wytrzymał. Specjalne powłoki antyogniowe zapobiegły penetracji gorących gazów do środka. Konstrukcja pojazdu zaabsorbowała większość energii wybuchu bez katastrofalnego zniszczenia. Ekipaż ewakuował się z maszyny, chwiejąc się na nogach, w szoku, ale bez poważniejszych obrażeń. Jeden z gąsienicowych członków został oderwany. Koło jezdne było bezużyteczne, ale ludzie przeżyli. To było żywe świadectwo geniuszu brytyjskich inżynierów, którzy zaprojektowali Skorpiona nie tylko jako szybką maszynę bojową, ale jako bezpieczną platformę dla swojej załogi. Wiadomość o tym incydencie rozeszła się błyskawicznie wśród argentyńskich żołnierzy. Pojazd, który przeżył bezpośrednie trafienie przeciwpancernej miny, stał się obiektem strachu i szacunku jednocześnie. Obrońcy wyspy zaczęli zdawać sobie sprawę, że walczą przeciwko czemuś, czego nie mogą łatwo powstrzymać. Skorpiony pojawiały się wszędzie, ostrzeliwały pozycje argentyńskie z bezpiecznej odległości i znikały, zanim ktokolwiek mógł zorganizować skuteczną odpowiedź. Choć brytyjskie Skorpiony i argentyńskie Panhardy nigdy nie stoczyły bezpośredniej bitwy czołg przeciwko czołgowi, sama obecność brytyjskich maszyn na polu bitwy miała ogromne znaczenie taktyczne i psychologiczne. Blues and Royals wykorzystywały swoje Skorpiony do wspierania atakujących jednostek piechoty. Podczas szturmu na wzgórza wokół Port Stanley, stolicy wysp, czołgi zapewniały mobilną siłę ognia, która niszczyła gniazda karabinów maszynowych, bunkry i stanowiska moździerzy. 76 mm pociski Hesh uderzały w argentyńskie pozycje z niszczycielską mocą, burząc umocnienia i demoralizując obrońców. Karabiny maszynowe kosiły piechotę, która próbowała kontratakować. Manewrowość Skorpionów pozwalała im zmieniać pozycję tak szybko, że argentyńska artyleria nie mogła ich namierzyć. Kiedy wrogowie otwierali ogień moździerzowy na ostatnią znaną pozycję Skorpiona, maszyna była już 100 metrów dalej, ostrzeliwując ich z innego kierunku. Royal Air Force Regiment również rozlokowało swoje Skorpiony na Falklandach po ustanowieniu przyczółka. Te jednostki miały za zadanie chronić prowizoryczne lotniska polowe przed argentyńskimi atakami komandosów i sabotażystów. Skorpiony patrolowały obwody baz lotniczych, gotowe odpowiedzieć śmiercionośnym ogniem na każdą próbę infiltracji. Ich czujniki termowizyjne wykrywały wrogie oddziały próbujące zbliżyć się pod osłoną nocy.
W kilku przypadkach same ich pojawienie się wystarczyłoby odstraszyć potencjalnych napastników, którzy nie mieli ochoty mierzyć się z uzbrojonymi czołgami. Kiedy 14 czerwca argentyńskie siły kapitulowały, Scorpion udowodnił swoją wartość bojową w najtrudniejszych możliwych warunkach. Walczył na terenie, który wydawał się stworzony specjalnie, by uniemożliwić operacje pojazdów pancernych. Przeżył miny i ostrzał, wsparł piechotę w decydujących bitwach i pomógł osiągnąć zwycięstwo. Weterani Falklandów wracali do Wielkiej Brytanii z głębokim szacunkiem dla swoich aluminiowych rumaków, które wyniosły ich przez piekło południowego Atlantyku.
2 sierpnia 1990 roku irackie wojska pod dowództwem Saddama Husajna przekroczyły granice i w ciągu zaledwie 2 dni zajęły cały Kuwejt.
Świat patrzył z przerażeniem, jak jedna suwerenna nation zostaje pochłonięta przez agresywnego sąsiada. Stany Zjednoczone natychmiast rozpoczęły budowanie międzynarodowej koalicji mającej na celu wyzwolenie okupowanego Emiratu. Wielka Brytania, wierny sojusznik Ameryki, nie wahała się ani chwili. Premier John Major zobowiązał się wysłać znaczące siły do regionu Zatoki Perskiej. Wśród jednostek wybranych do tej misji znalazł się pierwszy pułk Queen's Dragoon Guards ze swoimi 32 skorpionami. Transport do Arabii Saudyjskiej trwał tygodnie. Czołgi zostały załadowane na gigantyczne statki transportowe i przepłynęły przez Morze Śródziemne, Kanał Sueski i Morze Czerwone. Kiedy w końcu dotarły na miejsce w październiku, ekipażu stanęli przed zupełnie innym wyzwaniem niż to, które pamiętali z Falklandów.
Zamiast lodowatych wiatrów i grząskich bagien, teraz czekała ich spiekota pustynnego słońca i ocean piasku rozciągający się po horyzont.
Temperatury przekraczały 50 stopni Celsjusza w cieniu, a piasek wdzierał się absolutnie wszędzie. Mechanicy musieli codziennie czyścić filtry powietrza, bo nawet najmniejsze ziarna mogły zniszczyć delikatne części silnika. Aluminiowe kadłuby nagrzewały się tak bardzo, że można było usmażyć jajko na ich powierzchni, a wnętrze pojazdu zamieniało się w piekarnik, mimo działających systemów wentylacji. Przez kolejne miesiące jednostki koalicji gromadziły się w Arabii Saudyjskiej, przygotowując się do nadchodzącej ofensywy. Skorpiony z Queen's Dragoon Guards przeszły intensywne przeszkolenie w warunkach pustynnych. Kierowcy uczyli się nawigacji w terenie, gdzie nie było żadnych punktów orientacyjnych poza niekończącymi się wydmami. Działonowi ćwiczyli strzelanie w warunkach, gdzie miraże optyczne mogły zmylić celowniki.
Dowódcy studiowali iracką taktykę i słabe punkty ich radzieckiej broni. Wszyscy wiedzieli, że nadchodzi coś wielkiego.
17 stycznia 1991 roku rozpoczęła się operacja Desert Storm, masowym bombardowaniem irackich pozycji przez lotnictwo koalicji. Niebo nad Irakiem i Kuwejtem zapłonęło od eksplozji pocisków manewrujących Tomahawk i bomb precyzyjnego rażenia. Przez następne tygodnie alianckie samoloty systematycznie niszczyły iracką infrastrukturę wojskową, linie komunikacyjne i pozycje artylerii.
24 lutego nadeszła chwila prawdy. Koalicja rozpoczęła ofensywę lądową. Skorpiony ruszyły na północ jako część jednostek rozpoznawczych wyprzedzających główne siły pancerne. Ich zadaniem było zlokalizowanie irackich pozycji obronnych, identyfikacja wrogich czołgów i artylerii oraz prowadzenie walk zasadzkowych przeciwko izolowanym wrogim oddziałom. Lekkie brytyjskie czołgi przemykały przez pustynię z niewiarygodną prędkością, często wyprzedzając nawet helikoptery rozpoznawcze. Ich dieslowskie silniki pracowały bezbłędnie, mimo ekstremalnych warunków, a gąsienice znajdowały przyczepność nawet na luźnym piasku, gdzie kołowe pojazdy utkwiłyby na miejscu. Pierwszego dnia ofensywy jeden z patroli Skorpionów natknął się na iracką kolumnę transportową próbującą ewakuować sprzęt z Kuwejtu. Trzy pojazdy natychmiast zajęły pozycję za wydmą i otworzyły ogień. 76-mm pociski uderzyły w ciężarówki z amunicją, powodując łańcuch potężnych eksplozji, które oświetliły wieczorne niebo na pomarańczowo. Iraccy żołnierze próbowali odpowiedzieć ogniem z karabinów maszynowych zamontowanych na ciężarówkach, ale ich pociski odbijały się od pochylonego pancerza Skorpionów bez wyrządzenia szkód.
W ciągu 5 minut cała kolumna została zniszczona, a brytyjskie czołgi zniknęły z powrotem na pustyni, zanim mogło nadejść jakiekolwiek wsparcie.
Kolejne dni przyniosły szereg podobnych starć. Skorpiony atakowały irackie punkty kontrolne, niszczyły pojazdy rozpoznawcze i przecinały linie zaopatrzenia. Ich mobilność i szybkość czyniły je prawie nieuchwytne. Irackie T-55 i T-62 były znacznie potężniej uzbrojone i opancerzone, ale także o wiele wolniejsze i bardziej widoczne. Zanim irackie czołgi mogły namierzyć i wystrzelić, Skorpiony już przeprowadzały atak i wycofywały się. W jednej z akcji patrol napotkał grupę irackich żołnierzy gotowych się poddać. Widok brytyjskich czołgów wyłaniających się z kurzu pustynnego był dla nich wystarczającym dowodem, że opór nie ma sensu. Setki ludzi składało broń, widząc zaledwie kilka skorpionów.
Oprócz jednostek Queen's Dragoon Guards, inne brytyjskie oddziały rozpoznawcze również operowały skorpionami na terenie Iraku i Kuwejtu. Te maszyny penetrowały głęboko za linię wroga, zbierając dane wywiadowcze o ruchach wrogich wojsk i przekazując je drogą radiową do centrów dowodzenia. Jeden z takich patroli dotarł na przedmieścia miasta Al-Basra, gdzie zaobserwował masową ucieczkę irackich jednostek zmierzających na północ. Informacja została natychmiast przekazana lotnictwu, które urządziło rzeź uciekających kolumn na tak zwanej autostradzie śmierci. Po zaledwie 100 godzinach walk lądowych irackie siły były całkowicie rozbite. Kuwejt został wyzwolony, a armia Saddama przestała istnieć jako skuteczna siła bojowa. Skorpiony powróciły do baz pokryte warstwą pustynnego pyłu, ale niepokonane. Nie straciły ani jednej maszyny w bezpośredniej walce z wrogiem. To było spektakularne potwierdzenie ich wartości bojowej w zupełnie innych warunkach niż te na Falklandach.
Ale służba Skorpionów nie ograniczała się tylko do wielkich wojen. W latach 80. i 90. te wszechstronne pojazdy brały udział w niezliczonych mniejszych operacjach na całym świecie.
W Belize, małym państwie w Ameryce Środkowej, brytyjskie Skorpiony patrolowały granice z Gwatemalą, odstraszając potencjalną agresję ze strony znacznie większego sąsiada. W tropikalnym upale dżungli maszyny te wykazywały się niezawodnością mimo wilgoci i korozyjnego środowiska. W przeciwieństwie do tego, w arktycznych warunkach Norwegii podczas ćwiczeń NATO Skorpiony demonstrowały swoją zdolność do operowania w temperaturach 50 stopni poniżej zera, gdzie większość pojazdów odmówiła posłuszeństwa. Szczególnie spektakularne były ćwiczenia Glory Hawk, podczas których Skorpiony demonstrowały swoją zdolność do szybkiego przenoszenia drogą powietrzną. Dwa pojazdy mogły zmieścić się w brzuchu transportowca Lockheed C-130 Hercules.
W ciągu kilku godzin mogły zostać przetransportowane na drugi koniec kontynentu, wyładowane i gotowe do walki.
Ta mobilność strategiczna czyniła je idealnym narzędziem do szybkiego reagowania na kryzysy w każdym zakątku globu. W 1994 roku brytyjska armia oficjalnie wycofała Skorpiony z pierwszoliniowej służby po 21 latach. Decyzja o wycofaniu nie oznaczała jednak końca historii tych niezwykłych maszyn. Podczas gdy brytyjskie Skorpiony trafiały do magazynów i muzeów, dziesiątki innych krajów na całym świecie nadal polegały na tych sprawdzonych weteranach. Belgijskie siły zbrojne używały swoich Skorpionów w misjach pokojowych w Afryce, gdzie ich zdolność do przemieszczania się w trudnym terenie była nieoceniona. Hiszpańscy żołnierze operowali nimi na ćwiczeniach w górach Pirenejów, testując ich możliwości w alpejskich warunkach. W Ameryce Południowej sytuacja była jeszcze bardziej fascynująca. Boliwia, Chile, Honduras i Wenezuela włączyły Skorpiony do swoich sił pancernych, wykorzystując je zarówno do patrolowania granic, jak i zwalczania partyzantki w górzystych i leśnych regionach. Na Filipinach wojsko wykorzystywało Skorpiony w operacjach przeciwko rebeliantom na wyspie Mindanao.
Ich zdolność do szybkiego przemieszczania się przez dżunglę i mokradła czyniła je idealnym narzędziem do zwalczania mobilnych oddziałów partyzanckich.
Nigeryjskie siły zbrojne rozmieściły swoje egzemplarze wzdłuż niestabilnych granic z sąsiednimi państwami, gdzie regularne incydenty graniczne wymagały szybkiej reakcji. W krajach Bliskiego Wschodu obraz był jeszcze bardziej złożony. Iran otrzymał swoje Skorpiony jeszcze za czasów szacha przed rewolucją islamską 1979 roku i kontynuował ich eksploatację przez kolejne dekady, mimo sankcji i trudności z pozyskiwaniem części zamiennych. Jordania używała ich jako część swojej dobrze wyszkolonej armii, regularnie ćwicząc z siłami zachodnimi. Oman i Zjednoczone Emiraty Arabskie, bogate państwa naftowe, utrzymywały swoje floty Skorpionów w perfekcyjnym stanie, traktując je jako cenną część swoich dobrze wyposażonych sił zbrojnych. Każdy kraj miał swoją unikalną historię z tymi maszynami.
W niektórych przypadkach Skorpiony zostały zmodyfikowane według lokalnych potrzeb, otrzymując nowe systemy łączności, ulepszenia pancerza lub różne rodzaje uzbrojenia dodatkowego. Niektóre armie malowały je w pustynne barwy, inne w ciemnozielone kamuflażowe wzory dżungli. Ale wszystkie te maszyny łączyła jedna wspólna cecha – niezawodność i skuteczność bojowa, która uczyniła je legendą.
Tymczasem w Anglii jeden człowiek miał bardzo szczególne plany dotyczące starego Skorpiona. Roy Hopkins był weteranem brytyjskiej armii, który spędził lata służby jako mechanik i kierowca pojazdów pancernych. Po przejściu na emeryturę nie mógł pozbyć się fascynacji tymi maszynami, które zdominowały znaczną część jego życia. Kiedy nadarzyła się okazja zakupu wycofanego ze służby Skorpiona, nie wahał się ani chwili. Ale Hopkins nie chciał po prostu posiadać czołgu jako eksponatu muzealnego. Miał wizję czegoś znacznie bardziej ambitnego.
Hopkins wiedział, że oryginalny silnik Jaguar był już przestarzały i nieefektywny. Postanowił zastąpić go nowoczesną dieselowską jednostką Perkins Engines T6.3544. Ten silnik był używany w ciężkich pojazdach przemysłowych i oferował znacznie więcej mocy i momentu obrotowego niż cokolwiek, co kiedykolwiek napędzało Skorpiona. Przez miesiące pracował w swojej prywatnej stodole, demontując stary silnik, modyfikując mocowania, dostosowując układy chłodzenia i paliwowe. Każdy element musiał być perfekcyjnie dopasowany. W końcu, po niezliczonych godzinach pracy, nowy silnik był gotowy. 26 marca 2002 roku Hopkins przygotował się do próby, która miała udowodnić, że jego projekt był czymś więcej niż szaloną fantazją emerytowanego żołnierza. Na zamkniętym torze testowym w obecności oficjalnych obserwatorów z Księgi Rekordów Guinnessa Hopkins wsiadł za sternicę swojego zmodyfikowanego Skorpiona.
Silnik zapłonął z głębokim, gardłowym rykiem, który był zupełnie inny od oryginalnego dźwięku. To nie było mruczenie luksusowego Jaguara, to był ryk prawdziwej bestii przemysłowej. Hopkins wcisnął pedał gazu i Skorpion eksplodował do przodu z siłą, której nikt się nie spodziewał. Gąsienice zagryzły asfalt, kadłub zatrzęszczał od wibracji, a prędkościomierz wspinał się w górę z oszałamiającą szybkością. 30 km na godzinę, 40, 50, 60. Maszyna nadal przyspieszała. 70 km, 75, 80. W pewnym momencie wskazówka osiągnęła oszałamiającą wartość 82 km na godzinę, czyli 51 mil na godzinę. Żaden seryjnie produkowany czołg w historii nie jechał tak szybko. Oficjalni obserwatorzy potwierdzili wynik. FV sto jeden Scorpion z silnikiem Perkins właśnie wszedł do Księgi Rekordów Guinnessa jako najszybszy czołg produkcyjny na świecie.
Ten rekord stanął się ostatnim wielkim triumfem Skorpiona, maszyną, która przez ponad 30 lat służyła na polach bitew całego globu, od lodowatych Falklandów po spiekotę kuwejckiej pustyni, udowadniając swoją wartość raz za razem.
To był pojazd, który zmienił sposób myślenia o rozpoznaniu pancernym, który przeżył miny i ostrzał wroga, który zastraszał przeciwników samą swoją obecnością. Jeśli podobała Ci się ta historia o najbardziej legendarnym lekkim czołgu zimnej wojny, zostaw łapkę w górę, napisz w komentarzu, który moment był dla Ciebie najbardziej ekscytujący i koniecznie subskrybuj kanał, żeby nie przegapić więcej fascynujących opowieści z historii wojskowej techniki.